dwunasta pięćdziesiąt dziewięć, Karolina Kawska, oglądacie raport w Superstacji. Zgodnie z zapowiedzią będę miała teraz dla Państwa prezenty, o czym będziemy mówić, o wieczorze sylwestrowym w sali kongresowej, jaki w tym roku zorganizuje um, agencja S T X Jamboree. Ze mną w studiu pani Marta Tomaszewska, producentka tego um, koncertu. Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry.
No właśnie, wielka gala sylwestrowa w sali kongresowej. To może zanim zaczniemy e, rozmawiać na temat tego, co m, będzie można zobaczyć i usłyszeć w trakcie tego koncertu, to ta obiecana niespodzianka dla Państwa. Superstacja objęła patronat medialny nad tą imprezą, w związku z czym mam dla Państwa trzy podwójne zaproszenia właśnie na tą noc sylwestrową. Dla tych, którzy nie mają jeszcze planów, zapewne świetna okazja. A dlaczego warto w sali kongresowej być w ten wieczór sylwestrowy? No właśnie, mnóstwo gwiazd się tam pojawi. Pani Marto.
Mnóstwo gwiazd się pojawi, będzie to wyjątkowy wieczór, wyjątkowy projekt. Po raz pierwszy w Polsce wystąpi B B C Big Band, najlepszy brytyjski big band, najbardziej utytułowane i, i najbardziej znane również na całym świecie.
Jak się udało taką gwiazdę ściągnąć do nas? Łatwo nie było.
<laughs> Łatwo nie było. Po parumiesięcznych próbach i, i, i wyborze też spośród różnych orkiestr, zespołów, big bandów z całego świata udało nam się, wybraliśmy B B C Big Band i udało im się, nam się zaprosić ich do Polski. Jest to wyjątkowa data, dlatego te, te negocjacje, te rozmowy zostały zaczęte już, rozpoczęte wiele, wiele miesięcy temu.
Domyślam się, że taki, taki band był rozchwytywany na całym świecie, ale nie tylko B B C Big Band usłyszymy na sali kongresowej w trakcie tej nocy sylwestrowej.
Nie tylko. Z tego powodu właśnie ten projekt, ten koncert, właściwie dwa koncerty będą wyjątkowe, ponieważ gościnnie zaśpiewają dwie znakomite polskie wokalistki, Monika Dryl i Edyta Górniak.
Są tacy, którzy się zastanawiają, jak to możliwe. Edyta Górniak ma też śpiewać na tym otwartym koncercie w Warszawie. Słyszymy też, że będzie w sali kongresowej.
Ponoć tak.
Jak można być w dwóch miejscach naraz?
Można być w dwóch <laughs> miejscach naraz i e, wystąpić podczas obydwu koncertów, także jak najbardziej zapewniam e, występ pani Edyty e, podczas pierwszego e, koncertu, o godzinie dziewiętnastej, który rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej. Na ten koncert właśnie e, mają Państwo bilety e, do e, rozdania. E, Jak również podczas drugiego koncertu, który rozpocznie się o dwudziestej drugiej trzydzieści. E, Obydwa koncerty będą składać się z dwóch setów. W przerwie między, podczas drugiego koncertu powitamy Nowy Rok z gośćmi, z lampką szampana z poczęstunkiem. Także e, obydwie wokalistki podczas obydwu koncertów wystąpią.
Ja właśnie opowiedziałam tutaj na początku, pokazałam Państwu, że mamy te trzy wejściówki do rozdania. Nie powiedziałam, jakie można zdobyć, ale to umyślnie trochę zrobiłam po naszej rozmowie, proszę Państwa. Na hasło powiedzmy start będzie szansa, żeby się do nas zadzwonić i o taką wejściówkę się postarać. Pierwsze trzy osoby, które się do nas zadzwonią, ale jeszcze nie teraz, spokojnie. Proszę cierpliwie wysłuchać jeszcze tego, co mamy Państwu do powiedzenia. Będzie szansa właśnie na takie wejściówki. Mówi Pani dwie części tego koncertu, czyli w pierwszej części Edyta Górniak wspólnie z B B C Big Band.
W pierwszej części pani Monika Dryl, w drugiej części pani Edyta Górniak.
I jakie przeboje usłyszymy, bo mówi się tutaj światowe, największe światowe przeboje, no ale to za dużo nie mówi.
E, repertuar B B C Big Band jest bardzo szeroki. Ta biblioteka utworów jest, jest przeogromna. E, są to największe standardy muzyki rozrywkowej i jazzowej. E, obydwie wokalistki wystąpią właśnie w takich standardach. Dodatkowo, dodatkowo pani Monika przygotowuje polskie elementy, także usłyszymy też utwory w języku polskim. Natomiast B B C Big Band wystąpi również z brytyjską wokalistką Emer McParland. I no, królować będą największe hity, rozpoznawalne jak najbardziej piosenki.
Będzie okazja, żeby tam sobie gdzieś podrygować, potańczyć trochę, bo Sylwester to się kojarzy raczej z taką no, imprezą niekoniecznie na siedząco. Sala kongresowa to raczej koncert.
Koncert, ale jak najbardziej rozrywkowy.
Czyli będzie dla tych, którzy będą chcieli, nie będzie tutaj żadnego przykazania, że trzeba siedzieć, nie ruszać się, nie zasłaniać.
Nie, jak najbardziej będziemy się bawić. Będą to, tak jak wspomniałam, rozpoznawalne utwory, repertuar znanych gwiazd światowej muzyki rozrywkowej i jazzowej.
Mhm. A do kogo adresujecie przede wszystkim ten koncert? To jest dla, um, zaproszenie dla młodych ludzi, dla takiej starszej publiczności?
E, e, Dwa koncerty i dwie właściwie różne grupy, tak? Bo e, pierwszy koncert rozpoczyna się o godzinie dziewiętnastej, kończy koło dwudziestej pierwszej i można ruszyć e, sobie dalej na e, imprezę sylwestrową e, lub spokojnie jeszcze wrócić do domu. E, drugi koncert, e, drugi koncert to jest alternatywa właśnie do spędzenia e, Sylwestra przed telewizorem. Nie wszyscy też, wydaje mi się, chcą spędzić tego Sylwestra na wolnym powietrzu, zwłaszcza przy tych temperaturach. Także jest to taka alternatywa do Sylwestra w mrozie i, albo, lub w, podczas hucznej imprezy. Jak najbardziej rozrywkowa, kulturalna, kulturalne wydarzenie w sali kongresowej.
To duże wyzwanie dla waszej agencji, tym bardziej, że zostaliście docenieni jako agencja eventowa roku. To rozumiem, że to musi być takie huczne podsumowanie dwa tysiące dziewiątego roku.
Będzie to huczne podsumowanie tego roku, który był rzeczywiście bardzo dobry dla agencji S T X Jamboree. E, bardzo cieszymy się z tego tytułu e, i mam nadzieję, że, e, znaczy na pewno będzie to e, takim przyczynkiem, dobrym rozpoczęciem też roku dwa tysiące dziesiątego.
A kto poprowadzi całą galę?
Całą galę gospodarzem, e, osobą prowadzącą będzie Tomasz Kammel.
Zapraszamy zatem bardzo gorąco. Dziękuję bardzo Pani Marto za te informacje.
Dziękuję.
Marta Tomaszewska, producentka koncertu sylwestrowego w, w sali kongresowej S T X Jamboree. Ja przypominam, drodzy Państwo, wśród patrona, patronów medialnych znalazła się również Superstacja. Z pewnością jeszcze będzie okazja, żeby wrócić do um, tematu tego Sylwestra. To ile mamy jeszcze dni? Jeszcze ponad tydzień spokojnie do Sylwestra zostało i na pewno będziemy do tego wracać również na antenie Superstacji Sylwester dwa tysiące dziewiątego roku w sali kongresowej. Dwa wielkie koncerty. Jeszcze raz dziękuję Pani Marto za te wszystkie informacje. A teraz